Halo, halo, kłania się Stachu. Witam w kolejnym odcinku Red Dead Redemption 2. Uciekliśmy z Valentine, była tam gruba akcja, jesteśmy u nas w naszym obozie z powrotem, jest cisza, jak makiem zasiał. Mamy się, zdaje się pakować i zabierać, że tak powiem, dupę w troki.
We keep heading east. Is that the plan?
For now.
And when do we stop? When we reach Paris?
Oh, that'd be nice. Join the commune. We stop when we find someplace sensible, shake them that's following us, and lie low.
This is lying low. Turned into a bunch of killers, I mean it. We ain't even got the delusion of being anything but a bunch of killers.
We are just trying to survive, Hosea. We don't have a choice. This'll end soon.
Damn right it will.
Constipated as usual.
No, Hosea ma rację. Niby mamy się nie wychylać, a gdzie się tylko pojawimy, to od razu jakieś napady, rozboje, kradzieże i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli to jest niewychylanie się, no to naprawdę nie wiem, co by było, gdybyśmy się wychylali. Dobra, trzeba do Dutcha zagadać, bo mamy się stąd chyba ewakuować. Zobaczymy.
So, we moving?
Yeah, Micah told me of a place we can lie low. Look here. Dewberry Creek, he said.
Okay.
Maybe you and Charles can go take a look, clear off anyone you find before the whole lot of us move in looking so conspicuous.
And how we gonna do that?
I don't know. Start dancing?
Looks like I turned into the goddamn errand boy.
You have turned into my son. You worry because I worry. We are just the same.
Charles, come with me. We got work to do.
Now, where have I heard that before?
<laughs> No, trzeba przyznać, że jak mu tam, Dutch jest dobrym manipulatorem i dlatego jest zapewne szefem gangu, tak?
My girl.
Ale realnie rzecz biorąc, no jest nikim konkretnym. Dobra, jedziemy do tego gdzieś tam, gdzie mamy jechać. Ale kurna, przebieraj tymi kopytami. Daleko to jest? Moment, niech ja spojrzę, żeby się kurna nie okazało, że będziemy jechali przez pół mapy. O Bożeż, ty mój słodki, kochany, jedyny.
So where are we going?
Find a new spot to camp. We're packing up and moving on.
We have to, and fast. We'd already pushed our luck too far before that mess we just made in Valentine.
Ah, that didn't sound good.
Killed a lot of law. Killed a lot of Cornwall's men. They must know where we are by now.
So, we're heading south?
Yeah. Area called Dewberry Creek. Dutch wants us to give it a look. Make sure it's clear and a good place to lie low for a while.
I've only known him a few months, but the way he talks, I never thought I'd see him wanting to head south.
Right. And I know by now, there ain't no lying low.
There's too many of us for that.
And there ain't no way Dutch is gonna just hide away in a cave somewhere. Goes against everything he stands for. That'd be admitting we're nothing more than low-down criminals.
Which we are.
You don't have to tell me.
So where does it end?
Where does what end?
The moving, the running.
Dutch don't see it as running.
Call it what you want.
I don't know. Before, put enough time and distance between you and the problem, eventually it went away. I mean, this is a big country. But now, with these Pinkertons, better paid bounty hunters, I ain't so sure. Maybe the price on our heads has got too big.
Yeah, they've certainly got money behind them.
They've got Cornwall's money behind them for one. Hang on a second. I think that must be it up ahead, the old dried-up creek.
Seems very open.
Yeah, it does. Ain't sure to be the best in the rain, neither. Well, let's take a look around.
Let's take a look around. Właśnie. Rozejrzyjmy się.
Hey, I see something over there.
Sprawdź, czy jest zamieszkane.
You see it? Someone on the ground there.
No. Jedziemy. Zwłoki. Że niby zwłoki. No jedziemy do zwłok. Zwłoki, gdzie jesteście, bo nie widzę, a tutaj na brzegu. Kurde, już myślałem, że te zwłoki się ruszają, a to jakieś ptaki na nich siedziały. Sępy, nie sępy.
He's been shot. Looks like trouble got here before us.
There's a camp just up ahead.
No halo?
Sure. Let's get ready for business. Any issues, shoot first to bait.
I'm gonna shoot for the sake of it.
All right, Charles, let's go take a look.
Zobaczmy, co tutaj ciekawego jest. Czy jakieś będą niespodzianki?
Look, here it is. A few tents, but place looks empty.
Let's have a look around and make sure.
Zabierz warzywa w puszce. Takie rzeczy warto zabierać, bo to się przydaje do odnawiania zdrowia.
Where is everybody?
Maybe they heard us coming. Be careful.
I'm being...
No, wygląda trochę podejrzanie. Znaczy, z jednej strony wygląda podejrzanie, z drugiej strony, skoro tamten był zabity, to może tutaj reszty już nie. Maciek będzie się skradał, kurna, się zastanawiał, czy on ma to podnieść, czy może nie. I za każdym razem, jeżeli ja coś podnoszę z ziemi, to jest kolejny minus tej gry.
Sure.
Za każdym razem, gdy coś
Someone's still here.
There ain't no one here now.
podniosę, muszę sięgać z powrotem po broń i ją sobie wkładać do ręki, bo gra automatycznie wyjmuje mi broń z ręki.
I ain't so sure about that.
No, wygląda, że przeszukaj skrzynię.
It's okay. It's okay. You can come out of there. You okay? You don't mean you no harm.
He said, are you okay?
Sprechen Sie Deutsch? German?
No. Now go on, get out of here. Go, we need the land, go. Get the hell out of here.
They took our father.
Who did?
Men last night.
Where? Where did they take him?
Ain't no business of ours. I don't even speak their language.
You ain't as tough and dense as all that. Come on, Arthur.
No dobra, będziemy pomagali nieznajomym, tak?
The girl was pointing this way. Let's see if we can pick up a trail.
Podążaj za Charlesem. No kurwa, koń, ty się rusz tą dupę, no przecież, no patrz, no nie.
There. Tracks. Come on. I don't see nothing.
Nie, nie ruszy się, nie.
Hoof marks. This way. What's going on with you?
What do you mean?
You were just gonna send that woman and her children on their way?
We're wanted men. We got Pinkertons breathing down our necks. We should be moving camp, not running off on some wild goose chase.
Come on, Arthur. That's not how you are.
Well, maybe you don't know me as well as you think you do.
Wait, just let me make sure this is right.
Czyli ja niby steruję, a jakbym nie sterował.
Okay, looks like they go down this way.
Bo oni sobie sami zwalniają, przyspieszają. To po grzyba ja tu w ogóle mam coś sterować.
So, what happened with those Pinkertons anyway? When you were fishing with Jack?
Said they were on to us. Offered me freedom if I turned Dutch in.
They picked the wrong man there.
We should have moved right then, if you ask me.
Hold up. Let me check this.
To ryby się tu burzą na wodzie?
Continues along the shore here.
Now, I was saying, bastards told me they'd killed Mac. Said it right in front of Jack.
That kid, it's gonna be tough for him.
Yeah, but he has more folk looking out for him than most of the rest of us had growing up.
Careful! Hey. John said he was going back to the auction yard to collect the money for those sheep.
He'd be a damn idiot going anywhere near that town right now.
He reckoned he'd be able to slip in and out.
Oh, well, <laughs> if it's John's idea, it must be a good one.
What are you doing?
No i zobacz, no i zobaczcie, i niby jadę prosto, a co
What is it with you and him?
He disappeared on
chwila gra mi ściąga albo w prawo, albo w lewo.
But Jack...
Wait a second, just want to look closer here. They carry on along this trail.
Now, as I was saying, when Jack was real young, a long while, a year or more,
He did?
and we was family, you know? Guess I still ain't fully forgiven him for that.
There's a camp up ahead.
Be careful.
Whoa! Seems deserted. Let's take a look.
Dobra. Obóz opuszczony, albo po prostu wszyscy gdzieś wyjechali.
Whoa!
Bierzemy ze sobą broń tak na wszelki wypadek.
So where is this guy?
I don't know. But you know something? This is a better camp spot than back there. Much easier to defend.
Maybe.
Może jakieś butelki, puszki, konserwy, cokolwiek. O, tu leży pan.
This looks like our feller, Charles.
Quick, cut him free and let's get out of here.
Dobra, nie ma co szukać.
You got your knife there?
Uwolnij.
Vorsicht, Vorsicht! Das ist eine Falle! Vorsicht!
Take cover!
Three coming right at us!
What the hell do you think you're doing?
No!
Why the hell you drag us into this, Charles?
Oh, hell no! You ain't getting our ransom!
That all of them?
Doesn't look like it.
Tam jeszcze ktoś? No, halo!
Look out! Riders coming in!
You shouldn't have come on our land!
Last one's making a run for it! Take him down! Well, that's them dealt with. You get him untied, and I'll see what they've left behind for us.
Machen Sie mich los!
Zaraz, najpierw trzeba się rozejrzeć trochę po okolicy. Może jakieś skarby się znajdą.
Hier drüben!
Come on. He looks in some pain there.
Sie sind alle weg!
Cierpi, nie cierpi. Ale... Dobra, gościu, gdzie ty tam jesteś? Tutaj jesteś. Nie ma co zbierać za dużo.
Bitte, lassen Sie mich gehen!
It's okay. Getting you out of here.
Vielen Dank für Ihre Hilfe.
Yeah, okay. Here, you wait there a second. Charles, go find Dutch. Get the caravan to divert here. This spot should work for us.
I agree.
Doprowadź osadnika z powrotem do rodziny. Pytanie, czy można jeszcze pozbierać po trupkach? Ten już został pozbierany. Tu jest trochę spokoju, więc pozbierać się da. Zatem nie omieszkając pozbieramy. Zawsze to tu parę centów, tam parę centów, jakiś zegarek, jakieś coś. I przybywa nam różnych zasobów. Teraz pytanie, wsiadamy na konia, czy ten kurna wsiądzie z nami?
All right, come on. I'll take you back to your family.
Was machen wir jetzt? Also soll ich mitkommen?
Jadziem. Panie koniu, poproszę przebierać kopytkami. O, tu jest jeszcze leży trupek. Dobra, nieważne. Niech se leży. No i tak to bywa, no nie? Wicie, rozumicie. Jedni żyją kosztem innych. Jak to na Dzikim Zachodzie. Jednym uda się przeżyć, innym się nie uda. Ciekawe, co z panem Wróblem.
Wo bringen Sie mich hin?
What the hell did you do to those fellers?
Wie bitte?
Gdzie mi jedziesz, kurna?
Those men back there, why did they take you?
Geld. Money. Meiner Familie gehört eine Goldmine. Sie wollen Lösegeld erpressen.
How did someone even come up with them words?
Sie bringen mich zu meiner Familie? Vielen Dank. Wie haben Sie sie gefunden?
Look, <laughs> I'm sorry, friend, I can barely speak English.
<laughs> Właśnie, jak w ogóle można mówić takim językiem? No kuźwa. <clears throat> Ja wam powiem, że ja się parę lat uczyłem niemieckiego i w tej chwili to tylko ja, nein i Hände hoch. Także wiecie, jak jest, nie? Szczerze, szczerze i serdecznie nienawidzę tego języka. Więc <laughs> nie ma się co dziwić, że Artur też jest zniesmaczony, że jak można w ogóle takim językiem mówić. Daleko my kuźwa mamy? Jak jechaliśmy w przeciwną stronę, to się wydawało, że to parę kroków i już. A tutaj kurna jedziemy, jedziemy i końca nie widać. Jakoś tak kurde... O rany boskie. No dobra, trzeba dojechać. Też nie będę konia jakoś forsował, bo za szybko się zepsuje. O, tutaj chyba, tak?
There they are.
Dem Herrgott sei Dank. Schatz! Ach, oh.
Andreas, Andreas, ich hab gedacht, du seist tot.
Beinahe wäre es so gewesen. Meine Lieblinge, meine Herz allerliebsten. <laughs> Oh, wie wunderbar. Oh.
Sie sind ein großer Mann. Ein großer Mann.
Ja, ja, wirklich.
Es ist ein Segen, dass wir Sie getroffen haben.
Thanks. Come on, now get out of here. This place ain't safe. Get out of here!
Ja, ja, alles klar.
Vamos! Vamos!
Vamos! <laughs>
Einen Moment. Dankeschön. Thank you. Vielen Dank, herzlichen Dank.
Guess it was a pleasure.
To ci była niespodziewajka, trzeba przyznać. Dostał kuźwa sztabkę złota. Ale jazda. No i? Teraz przeprowadzka, tak? Przeprowadzka całego obozu.
Right. Oh, this place. Oh, it'll be perfect for us. Hello, Arthur.
Dutch?
Miss Grimshaw, Mr. Pearson, put everyone to work. Make this place a home. Well, I don't know where the hell we are, but we are going to make the best of it.
<laughs> Damy z siebie wszystko. Będą rozboje, grabieże, gwałty i różne inne cudawianki. <laughs> O rany boskie, damy z siebie wszystko. Dobra, rozpoczynamy rozdział trzeci. O, parę dni później. Sielanka, ale rzeczywiście miejsce fajne. Rzeka, czy to tam, co to jest. Więc dostęp do wody. Sztabka złota, misja wykonana. Pytanie, za jakie te? Ble, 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 ble. No dobra, prawie dobrze. Srebrny medal nawet. 80% celności. Dobra, mogłem się bardziej postarać z tym osadnikiem, ale odblokowanie wyzwania coś tam, coś tam. Dowolnego pasera z dużym zyskiem. Okej. To może się rozejrzymy w takim układzie po obozie. Można kupić nowe konie. Bardzo fajnie.
Fine morning, ain't it?
Prawdaż, prawdaż. Można jakimś szybkim krokiem tutaj tędy chodzić? Dutch gdzie jest? Dutch złapał, kurde, moment, no. Chciałem powiedzieć erotomana. Nie erotomana, jak to się nazywa? Romantyka. <laughs> Kurde, taka tam niewielka różnica. Erotoman, romantyk, co tam? Tam. <laughs> Dobra, obóz jest po nowemu, chociaż w zasadzie chyba rozkład jest... Rozkład namiotów chyba jest bardzo podobny. Ojejku. No może nawet taki sam.
What you want, Micah?
O, Majka, czubek, psychol.
Well, hello then.
You really are a very charming man, aren't you?
Pewnie. Piękna i urocza jak klapa od srocza. No i jesteśmy tutaj. W ogóle wcześniej sobie trochę pojeździłem i odsłoniłem sporą część mapy, więc jest jak jest, ale tu przynajmniej chwilowo nie jestem poszukiwany. Tutaj jest grzywna 80. A tak poza tym całkiem spoko. Jedna grzywna. Nie ma tragedii. Jedno zadanie. Tutaj jest gang kolejny był. To też w trakcie takiego jeżdżenia gdzieś go tutaj zdaje się. Tutaj, chyba tutaj. Była kryjówka gangu. Ostra była walka, bo tam ich było chyba ze 30. Dobrze byli zakamuflowani. I no nie powiem, że okopani, bo okopów nie było, no nie, ale dobrze się tam urządzili i ciężko było ich zwalczyć. No ale to takie tam tylko parę słów odnośnie tego, co tutaj było ewentualnie. No bo wam tego nie będę wam tego pokazywał. Zresztą nie nagrałem tego, to jest raz, a no nie ma co po prostu. Trafi się gang jakiś konkurencyjny, trzeba ich zlikwidować i tyle. No, w każdym razie jesteśmy w nowym miejscu. No i będą tutaj jakieś atrakcje.
No. But
Ale powiedzmy, że te atrakcje sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Już następne, zobaczymy, jak to będzie wypadało. Ten odcinek będzie taki krótki. Plus moje marudzenie sprawia, że tak naprawdę odcinek jest jeszcze krótszy. No ale wyszło. Jakoś tam wyszło. Powiem szczerze, podoba mi się. Podoba mi się, jest tak klimatycznie, jest tak nastrojowo, przyjemnie, bo w tym Horseshoe Overlook, tak to się nazywało, czyli podkowa jakaś tam, nie ogarniam, było jakoś tak surowo z wyglądu, a tu jest tak sielankowo, tak miło dla oka.
don't take Dutch's banter about redemption too seriously. Creature on this rock. But unlike him, is that what you believe?
Chyba że to kwestia tego, że jest poranek i jest taka lekka mgiełka, może w dzień będzie inaczej. Ale wygląda fajnie.
Apart from wishing I wasn't gonna find out sooner than I'd like to.
Wygląda fajnie. Dobra, koniec marudzenia. Koniec marudzenia, kończymy sobie odcinek. Dalsze rzeczy oczywiście w odcinkach następnych, więc zapraszam. A tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się, cześć.